Adrian Kołodziej, System drani. Dobrą książkę aż chce się czytać. Poradnik opisany przez Andera o tyle różni się od innych pozycji o podrywaniu, że w praktycznie każdym miejscu czuć, że rady są pisane z własnego doświadczenia. Jest trochę podstaw, sporo rad, kilka sztuczek i dużo wyjaśnień. Duży plus moim zdaniem należy się za wprowadzenie do flirtu, w tym za fragment jak dodać sobie wzrostu. Ander zaraża nas swoją filozofią, która mówi między innymi o tym, że lepiej jest umrzeć na stojąco niż żyć na kolanach. Książka, mimo niedużych rozmiarów, nieco ponad sto dwadzieścia stron, zawiera w sobie sporo treści czy rad dotyczących poszczególnych zagadnień. Odpowiadając na zadane pytania, autor często stosuje wyliczenia, co pozwala na małej przestrzeni skondensować sporo wiedzy. Książka Andera to pozycja na miarę tajemnic uwodzenia, uwzględniająca polskie realia.